Moi drodzy, każdy z Was wie, po co nam dostawcy w firmie. Każdy z Was zapewne wie, w jaki sposób zarządzać dostawcami, choćby w możliwie najprostszy sposób. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się lub sprawdzaliście, czy liczba posiadanych dostawców jest optymalna? Czy Wasza baza dostaw nie jest może za mała, może za duża, aby sprostać wszystkim oczekiwaniom Waszych organizacji? Na te pytania każdy profesjonalny kupiec powinien znać odpowiedź. Dlaczego? Bo świadczy o efektywnej funkcji zakupowej. Za duża baza dostawców może opóźniać procesy zakupowe, za mała natomiast może doprowadzić do redukcji konkurencji między dostawcami. Jeśli zatem nie mieliście nigdy możliwości sprawdzić struktury waszej bazy dostawców, nie mieliście takiej możliwości i poznania potencjalnych konsekwencji wynikających z tego, serdecznie zapraszam, abyśmy zrobili to razem. Już niebawem, podczas konferencji Procurement Angels dwudziestego dziewiątego i trzydziestego września w Poznaniu. Podczas swojej prelekcji podzielę się z Wami swoim doświadczeniem na temat racjonalizacji bazy dostawców. Zaprezentuję proces, za i przeciw oraz podzielę się kilkoma ciekawymi metodami, jak to robić. Żyjemy w bardzo ciekawych i trudnych czasach dla kupca. Każdy błąd czy zła decyzja może spowodować nawet utratę pozycji rynkowej waszej firmy. Zarządzanie, zarządzanie bazą dostaw staje się zatem kluczowe, aby rozwiązać wiele z waszych problemów. Nazywam się Daniel Matela i serdecznie zapraszam do Poznania.